Kamil, ty dzisiaj otworzyłeś wynik spotkania, jesteś zadowolony ze swojego występu?
Znaczy cieszę się, bramki cieszą, cieszę się, że strzeliłem, ale najważniejsze, że wygraliśmy i przechodzimy do następnego etapu.
Wczoraj stuknęła ci 30, jak wygląda świat, gdy ma się 30 lat?
Podobno po 30 dopiero się zaczyna życie, to lepsze. No to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, miejmy nadzieję, że dobrze.
Dzisiejsza wygrana to tylko taki pierwszy krok, bo jeszcze przed wami półfinał i później miejmy nadzieję finał województwa.
No tak, zmierzymy się z Chełmianką w półfinale. Będziemy chcieli wygrać, podchodzimy na 100% do pucharu, do ligi. Ciekawe jeszcze może być w lidze, tak jak mówiłem wcześniej w wywiadzie, że piłka w grze, czekamy, walczymy do końca.
A jakie macie plany na ten weekend? Siedzicie w domu, oglądacie mecz na szczycie?
To znaczy mamy jakieś jeszcze tutaj treningi, trener nam coś tam rozpisze, ale no wiem, że niedzielę na pewno mamy wolną.
Myślisz, że w lidze jeszcze wszystko może się zdarzyć? Ta strata jest spora, ale jeszcze zostało 4 mecze do końca.
Tak, nam 3 Garbarni, bo pazujemy Garbarni 4, ale ja mówię, musimy do końca wierzyć i walczymy do końca. Zobaczymy, co się będzie działo po weekendzie, bo tak jak wiemy, KSZO gra z Garbarnią u siebie.